Tylko posłuchaj uważnie. Przeczytam ci opowiadanie.
Tak, Sulo?
Siusiu, muszę iść do toalety.
Nie ma sprawy. Chodźmy.
O.
To bardzo ważne. Najpierw toaleta, a potem zabawa.
Ale mnie się nie chce, siusiu, Ammo.
Na pewno?
Mm-mm.
Na pewno, na pewno? No dobrze. To zostań. Chodź, pando! Ciuchcia do toalety!
Na siusianie czas, ciuchcia wiezie nas.
Na siusianie czas. Ciuchcia wiezie nas. Ciuch, ciuch, ciuch.
Ciuch, ciuch, ciuch. Uuu.
Bing, na pewno nie chcesz siusiu?
Mm-mm.
W porządku.
Próbowałem, ale się nie wysiusiałem.
Widocznie ci się nie chciało.
Zrobione!
A więc, kto z was kryje?
Ja, ja!
<laughs>
Chcę kryć pierwsza, proszę!
Ja też chcę!
Hmm, Koko była pierwsza.
O.
Będzie liczyć do dziesięciu.
A potem znajdę was wszystkich.
Pamiętacie? Ostatni znaleziony kryje w następnej rundzie.
No dobrze.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć,
Ja byłem tu pierwszy, pando.
Nie, bo ja.
siedem, osiem, dziewięć, dziesięć.
O, o. Muszę skorzystać z toalety, Ammo.
O, pando!
Ważna sprawa. Stop zabawa.
Na pewno nie chce ci się siusiu?
Nie, teraz bawię się w chowanego i bardzo chcę kryć.
Amo, patrz, czyjeś majtki.
Hmm, ktoś je zostawił. Powiedzcie mi, gdzie chowamy rzeczy, które ktoś zgubił?
W koszu rzeczy znalezionych!
Koszu rzeczy znalezionych.
Nie martwcie się, majteczki, znajdziecie właściciela.
Już zrobiłem. Możemy się bawić.
Czy wszyscy są gotowi?
Tak! Raz, dwa,
Bing, może schowasz się tutaj, w koszu rzeczy znalezionych.
trzy, cztery, pięć, sześć,
Aha!
Asio, ja byłem tu pierwszy, pando.
Ja byłem pierwszy.
Pa, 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 pa. Bawicie się w chowanego, a nie w zapasy. Chodź, pando, schowasz się tutaj.
Zgoda.
siedem.
O, ciuch, ciuch.
Bing, czyżby zachciało ci się siusiu? Dobra, chodźmy.
Nie, nie teraz. Koko mnie zobaczy i nie wygram zabawy.
Bing, w każdej chwili można przerwać grę. Na pewno wytrzymasz?
Tak, bardzo chcę wygrać.
Hmm, skoro tak...
Osiem, dziewięć, dziesięć. Gotowi czy nie? Szukam! Hmm. Aha! Sula! Mam cię! Zaraz znajdę was wszystkich.
Koko idzie w twoją stronę.
Aha! Słyszałaś to?
Mhm, mhm.
Czy dźwięk dochodzi zza kanapy? Czy też z kosza?
Z kosza.
<laughs> Pando, mam cię!
Nie, powiedziałem z kosza.
Kto nam jeszcze został? Nie widzę małego króliczka.
Aha! Już wiem, gdzie jesteś, Bing! Mam cię! Ja wygrałem!
Ha, wspaniale, Bing! Będziesz zaraz krył. A teraz chodź, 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 chodź!
Gratuluję, Bing! Zaczynaj liczyć!
Najpierw musi skorzystać z toalety.
O, o, o.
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 O, o!
Krok w tył.
Ammo, Bing zsiusiał się na podłogę.
Nie denerwuj się, Bing. To nic takiego.
Ale mokro.
Przepraszam, Ammo. Starałem się wytrzymać.
O, starałeś się, ale się nie udało. Tak bywa. Czy któremuś z was też się kiedyś coś takiego przydarzyło?
O, o, mnie!
Mnie też dawno temu.
Dziękuję. Co zrobisz następnym razem, Bing, gdy w trakcie zabawy zechce ci się siusiu?
Ciuch, ciuch.
I...
Ważna sprawa!
Ważna sprawa!
Stop zabawa!
Stop zabawa!
Zapamiętaj to, króliczku. Tylko skąd weźmiemy suche ubranko?
Ja wiem, poszukamy w koszu rzeczy znalezionych. Bing, patrz!
O, majteczki! Dziękuję, Sulo.
<laughs> Majty.
<laughs> Wspaniale. Przebierzemy się.
Majty! <laughs>
<laughs> Przestań, Pando! <laughs>
Majty!
Kryję! Tak!
Tak!
Tak! <laughs> Na siusianie czas, ciuchcia wiezie nas.
Na siusianie czas.
Ciuch, ciuch, ciuch.
O!
Uwaga!
O, o!
Jesteście gotowi na muzykowanie?
<laughs> Tak!
Tak! Muzykowanie!
Ja pierwszy!
Hej, mali krzykacze! Bach na pupki! No, od razu lepiej. Uwaga. Otwórz pudełko, Flop.
Hmm? Otwieram.
O,
To będzie dla Binga.
o, o, patrzcie!
O. <laughs> O, uwielbiam cymbałki.
Tak, cymbałki.
Lubię, gdy robią trrrr. Trrr.
Kto następny?
Ja!
Ja, ja!
Ja! Ja!
To będzie dla Suli.
Ja!
O, tamburyn!
O, dasz mi zagrać?
Jeżeli oddasz mi swoje cymbałki.
Yy, no dobrze.
Hmm.
Proszę.
A to będzie
Dla mnie!
dla Pando.
O, mogę też takie ammo?
Wow! Ojej!
I ja.
Nie, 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 nie. Teraz kolej Pando.
O.
Nie martwcie się, za chwilę zrobimy zamianę.
Zgoda.
A teraz wymyślajmy muzykę.
Zgoda. Tak.
Dobrze.
Aha, zagraj coś, Bing.
Mm.
Cze, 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 cze.
Teraz tamburyn.
Cze, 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 cze.
O.
Tu, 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 tu.
Teraz cymbałki.
Cze, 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 cze.
Czas na bębenek.
Pando.
Cze, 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 cze.
Wystarczy. Teraz zamiana.
O, daj mi bębenek.
Masz tamburyn, ja wolę twój bębenek.
Proszę. No. O.
Uwaga!
O. Mm.
O, fajnie.
Ja chciałem dostać bębenek.
Marakasy też ładnie brzmią.
O, o, wolałem bębenek.
Za chwilę na nim zagrasz, Bing.
Posłuchajmy, jak grają wszystkie razem.
Tak.
Grajmy.
Mm.
Wszyscy razem. Wszyscy razem.
Ho, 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 ho.
Wszyscy razem. Wszyscy razem.
Gramy jak zespół.
<laughs> Tak.
<laughs> Rzeczywiście, to dobra muzyka.
Wystarczy! Teraz moja kolej, Sulo.
Jeszcze nie Bing.
O, bo...
Bing!
O, Bing,
O.
Mm.
O.
Bing, to twoja wina.
O.
Powinieneś był zaczekać.
Pokażcie!
Wybaczcie mi proszę. Zrobiłem to niechcący.
Trudno, stało się.
Mm.
Wiemy, że tego nie chciałeś.
Umiesz to naprawić?
Mm.
O nie, Sulo, musimy oddać go do sklepu.
Mm.
Dziś bębenek już nie zagra.
Mm.
O.
Bing, przez ciebie nie mam instrumentu.
Mm. Proszę, weź w zamian mój.
No dobrze. Dziękuję, Bing.
Bardzo ładnie, króliczku.
Gotowi? Zaczynamy!
Tak.
O. No i nie ma bębenka.
Nie ma. Hmm. A może jednak...
Hmm.
Popatrz na to.
To tylko zwykłe pudełko, a nie bębenek.
Nie? <laughs>
To bębenek!
Ładnie brzmi.
Mam pudełko, bum bum!
Tak.
Dam, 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 dam.
O, grające pudełko bum bum.
Mogę teraz ja?
Tak, możesz, pando.
A ja?
Zapraszam.
O. <laughs> O tak. O. O.
O, fantastycznie!
Pam, para.
To dopiero muzyka!
Bum, bum, bum!
Ha, ha, ha.
Czy jesteście gotowi na nową zabawę?
Tak, tak, tak! Mogę wybrać? Proszę.
Następnym razem, Sulo. Dziś decyduje Bing.
Bing, pobawmy się w chowanego. Ty kryjesz.
Hmm. Już wiem, muzyczne figury.
Dobrze.
Świetnie! Jestem w tej zabawie najlepsza. Tak!
Bardzo dobry wybór. Pamiętacie jej zasady?
Tańczy się do muzyki.
A gdy muzyka się urywa, trzeba nagle się zatrzymać.
Tak!
I nie wolno się poruszyć, ani odrobineczkę.
<laughs> A jeżeli się poruszysz?
To odpadasz! I zostajesz obserwatorem.
Aż zostanie ostatni tancerz.
I właśnie ta osoba wygrywa!
Tak, czyli ja. Nie będę się poruszał i na pewno wygram.
<laughs> Kto wie, być może. Już niedługo się o tym przekonamy. Prosimy o muzykę, Flop.
Flop! To nie jest muzyka do tańca.
Wow.
Haj! Dalej, Sulo! O tak!
Hej, nie ma muzyki.
Pando, muzyka się urwała, to znaczy, że masz się nie ruszać, inaczej odpadasz.
Aha.
Ech, zacznijmy jeszcze raz.
Dobry pomysł. Skup się. Tańczycie, lecz gdy muzyka się urywa, wszyscy stajecie nieruchomo.
Tak!
Pando, słyszysz? Gra muzyka. Tańcz! Pora na obserwatora. Kto się tutaj rusza? Odpadasz, Sulo. Teraz ty będziesz obserwatorem.
Charlie mnie rozśmieszył, on też odpada.
Charlie jeszcze nie umie się nie poruszać.
<laughs> To prawda.
Uwielbiam tę melodię.
Pora na obserwatora. <laughs> Chwiejesz się, Koko, więc odpadasz. <laughs>
O, nie udało mi się.
Teraz i ty jesteś obserwatorem, Koko.
Zostali tylko Bing i Pando.
Kto z was się poruszy?
Obaj stoją nieruchomo.
Uuu, obaj są bardzo dobrzy. Włącz muzykę, Flop.
<laughs>
Bing się porusza.
Uważaj, żebyś się nie przewrócił.
Pando, ty najdłużej stałeś nieruchomo.
Juhu!
Brawa dla wszystkich.
Tak!
Ja bardzo chciałem wygrać.
Hmm.
To ja wybrałem tę zabawę.
Tak, podobała się wszystkim.
I przecież tak bardzo się starałem.
Zgadza się. Widziałem, że jesteś skoncentrowany.
Tak, ale mimo to nie udało mi się stać nieruchomo wystarczająco długo, by wygrać.
No cóż, może wygrasz następnym razem. Musisz próbować, Bing.
Hmm, masz rację. <laughs> Cześć, Charlie. <laughs> Charlie chyba myśli tak samo.
<laughs> Chyba tak.
Bing, tańcz z nami.
Juhu! Zostanę mistrzynią muzycznych figur!
Nie bądź taka pewna. Ja też nie będę się ruszał.
Przekonamy się. Prosimy o muzykę, Flop.
Tak?
Mogę wybrać?
Proszę.
<laughs> Szybciej, Bing.
Cześć, Sulo!
Dzień dobry, Bing.
Hej, Julio.
Witaj.
Cześć, Flop.
Może po prostu się z nim wita.
Kwa, kwa, Tuliś mówi wam dzień dobry.
Cześć, Bing.
Cześć, Bing!
Cześć, Bing.
Cześć, Pando.
Dzień dobry, króliczku.
Witaj, Ammo.
Cześć, Bing, to ja.
Cześć, Sulo. Cześć, Bing!
O.
Pa! O.
Cześć, Bing! Spójrz, co mam!
Cześć, Koko. O, cześć, Charlie.
Hop!
O, jak poczytam mu bajkę, to zaraz szybko zaśnie.
Tak, poczytamy mu bajkę.
Doskonale.
Dawno, dawno temu żyły dinozaury, Charlie. I były niesamowicie ogromne.
I były też wulkany.
Zrobiły <laughs>
Przewróć stronę, Bing.
Dobrze. Um. O, o! A to jest Brontozaurus.
Właśnie tak, Bing. Brontosaurus.
I wszystkie moje tęczowe myszki wróżki uciekną. Uciekamy! Idzie Brontozaurus!
Trzecia strona. Czy to wielki, straszny Tyrannosaurus?
O!
Tyrannosaurus Rex. <laughs> Boję się.
Rar! O, nie bój się, Flop, on cię nie zje.
O, co za ulga.
Ua! Marcheweczki!
Przewróć stronę, Bing.
To peradakozaur.
Tak, to pterodaktyl.
Teradakatyl. I teradakatyl to wielki dinozaur, ptak i robi wóż.
Bing!
Dobrze.
O, wow!
O!
A to dzidzie dinozaury.
Jakie śliczniutkie!
To moje ulubione.
Hejo, dzidzie dinozaury! Zobaczmy, co jest na następnej stronie, Charlie. Stronę, Bing.
Rar!
Tak!
<laughs> Jaka urocza historia.
Mhm. Flop, podasz mi książkę o Tulisiu?
Mhm.
Proszę.
Książki bardzo nie lubią wody, Bing. Nawet te o Tulisiu.
O, proszę, Flop, poczytajmy o Tulisiu.
O, o, no dobrze, książki nie lubią się kąpać. Potrzymam ją za ciebie. Króliś Tuliś w kosmosie.
<laughs> Tak! Króliś Tuliś, wuś!
Uż. <laughs> Króliś Tuliś leżał w hamaku, gdy nagle usłyszał...
Płacz! Usłyszał płacz!
Króliś ziewnął.
<laughs> Ale z niego śpioszek.
Kto tak płacze? Pomyślał króliś Tuliś, komu mam pomóc?
On pomyślał, że to gwiazdka płacze i poleciał do niej.
Hmm. <laughs> Tak, to prawda. Ups. O, omal nie zalałeś książki. A więc króliś Tuliś wyskoczył z hamaka, przeciągnął się i zawołał.
Króliś Tuliś!
O, <laughs> zapomniałeś już, Bing, że książki nie lubią wody?
O.
Wyjdźmy z kąpieli i poczytamy dalej.
O, to mój ulubiony fragment. Zaraz będzie fusz. Pokażę ci.
O, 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 Tuliś nie skacze bez pelerynki.
O, Króliś fuś!
<laughs> Teraz trzeba się dobrze wytrzeć. Gotowe.
Teraz króliś Tuliś może już skoczyć do nieba!
I co dalej?
Mogę książkę? Proszę, jestem suchy.
O, oczywiście.
Króliś Tuliś skoczył do nieba i zobaczył gwiazdkę. Była wesoła.
A więc to nie gwiazdka płakała. W takim razie kto? Zobaczmy, co było dalej. Króliś Tuliś wciąż słyszał...
<laughs> Flop!
I wtedy zrozumiał, że płacz dochodzi z księżyca.
I zrobił wóź na księżyc!
Hmm. Chyba króliś o czymś zapomniał.
No tak! Strój kosmonauty, żeby polecieć na księżyc!
<laughs> Uszy. I co dalej?
Tuliś nie doleciał zbyt wysoko, bo utknął w gęstej burzowej chmurze.
Biedny Tuliś. Łapki.
Nic mu się nie stało. Wydostał się z chmury o tak! Wuś!
Wóż! <laughs>
<laughs>
Deszcz tak zmoczył skafander Tulisia, że ten nie mógł wzbić się do księżyca.
Patrz, Flop, jest cały w kropelkach.
Ale kiedy tak króliś Tuliś spadał z nieba na dół, ciepłe powietrze sprawiło, że całkowicie wysechł.
Tak, wiatr zrobił...
Co było dalej?
Hmm? Gdzie się podziała moja książka?
Hmm.
A, o, jest tam.
O.
O,
O, ojej. Jest cała mokra.
z każdej strony leci woda.
O, książki bardzo nie lubią wody.
O, możemy czytać dalej?
Dzisiaj już nie, Bing.
Czemu?
Ponieważ ma mokre strony.
O.
Są mocno ze sobą złączone. Twoja książka musi najpierw wyschnąć.
I co będzie z historyjką na dobranoc?
A, możemy ją sobie opowiedzieć. Nie potrzebujemy książki. Chodź, zrobimy wóż do łóżeczka i dokończymy tę historyjkę.
Zgoda.
Chodź.
Wuś!
Wóż! Pamiętasz, co dalej działo się z Tulisiem?
Ym, Tuliś zrobił wóź na księżyc.
Zgadza się. A potem?
Yy, I zobaczył tam opiekuna księżyca. To właśnie on był smutny.
Dlaczego opiekun księżyca był smutny?
Ponieważ nie mógł zasnąć.
Właśnie.
I wtedy Tuliś zanucił mu ulubioną kołysankę. Ciun, tun, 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 tun.
Opiekun księżyca przymknął oczy i zasnął.
<laughs> Flop. <laughs>
Problem rozwiązany, powiedział króliś Tuliś i poszybował z powrotem do domku.
Wuś.
Wylądował w swoim mięciutkim hamaku i rzekł.
Dobranoc.
Ładna to była historyjka. Dobranoc, Bing. <laughs>